No, jest pani tak ładna, że nie mogę wziąć więcej niż stówę za stabilizator poprzeczny lusterka wstecznego.
Ojej, dziękuję bardzo.
Proszę.
Robił pan gdzieś jazdę testową?
Ta, czterysta kilometrów w góry z rodziną.
Ale zalał go pan jeszcze raz.
Wie pan co? W moim aucie słychać jakieś okropne dźwięki.
A próbowała się pani nie odzywać? Co się pan dziwi, że się psuje, jak pan w renówce masz silnik jeden pięć D C I?
No ale sam mi pan kazał kupić renówkę z takim silnikiem.
No kazałem, żebym miał dużo roboty.
Może pan wystawić fakturę?
Mogę, ale nie chcę. A? Słyszysz pan, jak teraz amortyzatory chodzą?
O, dużo lepiej.
Nie lepiej, bo to są te same. Te nowe, co kupiłem, to sobie wsadziłem do swojego. No, droga pani, za tą naprawę to będzie pięćset złotych.
Kurde, chyba nie mam tyle przy sobie.
Dobra, chuj z tym i tak nic nie zrobiłem. O kurwa.
Aż tak źle?
Nie, w ogóle nie znam tego silnika. Halo? Niech pan nim nie jeździ szybciej niż pięćdziesiąt na godzinę. Zbyt dużo kasy panu mnie zostawia, żebym pozwolił panu zginąć. No, maks pięćdziesiąt, no. pięćdziesiąt. Złożyłem go z powrotem i tyle części mi zostało.
No ale jak to?
Nie wiem, na kacu robiłem, jakoś na razie jeździ. Bierz pan to.
Spodobał Ci się film? Gwarantuję, że spodobają Ci się produkty, które znajdziesz w naszym sklepie. Wejdź na sklep czwarta fala kropka p l i zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy.